Pierwsze poważne wyzwanie dla uczestników 34. Beskidzkiego Rajdu Pojazdów Zabytkowych to trasa Bielsko-Biała Międzybrodzie Żywieckie. Ten dystans pokonałem tym samochodem.
Auto, kterým jsem přijel, se jmenuje Windsor White Prince. Bylo vyrobené w roce 1930 ve Spojených státech. Nie próbowałem, jak najszybciej można jechać, no myślę gdzieś koło 75-80 km w godzinie. W proszłym roku go przywiozłem i coś na nim zrobiłem i to jest pierwszy raz, co jedzie na rajd. Europejska premiera.
W tym samochodzie, podobnie jak w wielu kabrioletach z lat 30., dostępne jest także miejsce dla teściowej.
Dwie są w przodzie i dwie jeszcze można otworzyć tutaj. I to są takie dla mniejsze miejsce, ale możliwe tak jechać.
Wybrałem jednak miejsce obok kierowcy, któremu tego dnia brakowało pilota. Jechaliśmy przez Bystrą, Wilkowice, Łodygowice. Podczas jednego ze zjazdów pojawił się niepokój o niezawodność hamulców w starym automobilu.
Tak, tak, hamulce dobre, hamulce zrobione.
A jakie są hamulce w takim samochodzie?
To są hamulce hydrauliczne. W przodzie i w tylu. Nie ma to omezowacza tych hamulców. To są cztery hamulce na każdej kole, na każdym oponie.
W Łodygowicach specjalny punkt kontrolny i jedno z zadań, które na trasie rajdu czekają załogi.
To będzie próba sushi, tak się to nazywa.
Czyli?
Czyli będzie pałeczkami trzeba przerzucić w ciągu 15 sekund śrubki.
A może dwiema rukami?
Do tego i proszę, dowolność, dowolność. Natomiast proszę powiedzieć, kiedy będzie pan gotowy. 3, 4, start. Przełożyć, przełożyć, nie przerzucać, przełożyć pojedynczo. O właśnie, o właśnie. Jeszcze raz.
Jeszcze raz?
Jedziemy dalej przez Bierną, nad brzegiem Jeziora Żywieckiego i Międzybrodzkiego, a celem jest podnóże Góry Żar. A wszystkie te zegary działają?
O, to jest masło, to jest w silniku olej, to jest temperatura w chłodnicy wody, to jest ile jest paliwa, a to jest ampery, to jest jaki jest elektryczny nagląd i tutaj jest szybkość i przebieg.
A szybkość w milach?
Ile kilometrów. Szybkość w milach, tak, tak.
Tutaj rozstając się z panem Milanem Kiedroniem poznałem jedną z tajemnic jego samochodu.
Jak jedzie w porządku i dojdzie do końca, tak tutaj mamy taki serwis i tutaj jest tu dla wszystkich i jedna jest dla niego, to się tutaj wlaje do tego. <laughs> To jedna się tak otworzy potem i wszyscy się przypiją, że w porządku dojechał, odkręci się i tutaj się wylaje.
Ciężko jest, za gorąco, silnik się przegrzewa i jest makabra utrzymać temperaturę. Ale jakoś idzie.
Po pierwszym odcinku, no piękne widoki.
A jak maszyna się sprawuje?
No, nie narzekam, wszystko w porządku. Już mnie przyzwyczaił do tego, że się dobrze sprawuje. Bo to jest już 16 lat po remoncie, ale silnik jest już drugi, ale ciągle się dobrze sprawuje. Fiat NSU, czyli na licencji włoskiej, produkowany w Niemczech, a jeszcze do tego z taką przepiękną karoserią Glazera, to jest drezdeńska firma taka, która robiła no, samochody z najwyższej półki, wersje sportowe, luksusowe, Mercedes, Maybach, Wonder tego typu. I dwa takie, <laughs> się śmieję, kundelki, czyli taką niższą średnią klasę, Fiat 1100 i Ford Eifel. I oba te malutkie takie No, niższej klasy samochody zrobili kabriolety tak piękne, że teraz rzeczywiście jest to nieocenione, bo wszystkie mechaniczne zespoły pasują od Fiata, od Simki, od Fiata właśnie niemieckiego, a ten model 1100 był produkowany bardzo długo. Jeszcze w 1957 roku Simca w tej samej wersji była produkowana jako Simca 8, więc mechaniczne części wszystkie pasują i są traktowane jako oryginalne, nawet jeśli zostały wyprodukowane po wojnie, ale to jest ciągle ten sam przedwojenny model.
Śląska flaga. Samochód Austin A35, poprzednik Mini Morrisa. No co tu jeszcze powiedzieć o nim? Pierwsza wersja wyprodukowana przez Anglików na Europę, bo jest przygotowany właśnie, że kierownicę można dać z lewej lub z prawej. Dobre auto, 34 konie i 115 na godzinę, prędkość jak na ówczesne czasy był bardzo dobry, bo 58 rok produkcji.
Krótki podjazd pod dolną stację kolejki na górę Żar pokonałem Mercedesem z 1938 roku. Tu spotkałem miłośnika rowerowych wycieczek, no i pięknych samochodów.
Ja wiem, no wszystkie stare. Przede wszystkim mi się podoba, że są zadbane. To, no nie każdego na to stać, ale coś pięknego, jak się tak patrzy.
Uczestnicy rajdu w tym miejscu zrobili sobie przerwę, by przypomnieć sobie, że są inne środki transportu niż samochód. Wróćmy jednak na ziemię i wracajmy do bazy rajdu w Jaworzu. Teraz przesiadłem się do maszyny znacznie nowszej, ale też do Mercedesa.
No, ten samochód kupiłem przypadkowo jakieś 5-6 lat temu. Jeździłem tam do kolegi, u niego na ogrodzie stał. Przez 2 lata. Nikt nie chciał tego samochodu. No tak sobie stał. I raz się zapytałem, drugi raz 3000 złotych, bo to tam jakieś rozliczenia między kimś były. Mówię, dobra, to go kupuję. No i w ten sposób go kupiłem, nie oglądałem go nawet. Kazałem mu wstawić do stodoły i stał 5 lat w stodole. Potem musiałem jakoś żonę przygotować na to, żeby się dowiedziała o tym samochodzie. I w zeszłym roku go wyciągnąłem z tej stodoły, umyłem, przejrzałem i jeżdżę nim.
I na ścianie w prawo.
Jakie są największe uroki jeżdżenia Mercedesem z 72 roku?
No tu jest komfort, wygoda, bo to jest pierwszy samochód S-klasy Mercedes. Więc duży komfort, wszystko ma, co może mieć samochód współczesny, także wygodnie tym się jeździ.
Najcięższy tego dnia podjazd to przełęcz Przegibek.
Celkom v pohode, trošku teplo, ale ináč to ide dobre. Dobre. U nás je taký kopec a nazýva sa, že hore už keď na vrchole sa volá, že chvála Bohu. A takisto aj tu, chvála Bohu.
Tutaj kolejna próba.
Próba łożyskowa, można powiedzieć.
Na czym polegała?
Średnicę łożysk wewnętrznych trzeba było podać wizualnie, bez żadnych pomiarów, bez żadnych urządzeń pomiarowych.
Około 30 sekund średnicę wewnętrzną zaznaczyć 3 średnice wewnętrzne tych łożysk tam, które uważacie.
Będzie tablica Kraków, Katowice, Cieszyn prosto.
Jest.
Ale my na tych światłach skręcamy w lewo, też w dwupasmówkę.
I znowu hala pod Szyndzielnią i znowu próby sportowe.
Startujecie na słowo start i macham flagą do góry wtedy, dobra?
Wtedy jedziemy i co? Przewracamy te kartony.
No można, tylko jest taryfa za to.
Ta próba polega na tym, że zawodnicy muszą przejechać jak w najszybszym czasie i zatrzymać się od tego symbolicznego muru w odległości 50 cm. Ten, który przejedzie z najlepszym czasem i będzie miał idealnie 50 cm, to wygrywa. I 41 cm.
Dobrze, dobrze, skoro akurat.
49. 10,84.
It's NSU. It is built in Germany.
To samochód NSU skonstruowany w Niemczech w 1968 roku, a my przyjechałyśmy z Austrii, z Wiednia.
And it is of the year 1968. And we come from Austria, near Vienna.
To państwo Szplit, a to jeszcze jedna załoga z Austrii.
My name is Otmar Strasser and my wife Melita Strasser.
I w wykonaniu tej załogi krótki pokaz rozkładania dachu w kabriolecie MGP z 1971 roku.
<laughs> This is very beautiful here in
W Polsce jest bardzo pięknie. Przyjeżdżamy na ten rajd po raz pierwszy. Jest tu wspaniale, a organizacja perfekcyjna. Mam nadzieję, że jutro czeka nas kolejny piękny dzień rajdu.
Perfect. I hope we have tomorrow a good race day.